Witaj, nowy dniu, pełen łaski i możliwości. Przynosisz światło poranka, szansę na nowy początek. Niech każdy Twój promień rozgrzeje nasze serca, a powiew porannego wiatru przyniesie nadzieję. Z wdzięcznością witamy ten czas, gotowi by kochać, działać i być wsparciem dla innych. Niech nasze słowa niosą pokój, a czyny świadczą o miłości. Świt jak promień dłoni Bożej rozprasza mrok, co serce trwoży. Nadzieja wstaje z blaskiem słońca, miłością świat do życia zachęca. Zacznijmy dzień od dobrych słów, by każdy krok przynosił znów radość, co w sercu światło rodzi. Znak, że wciąż Bóg kocha nas, że Bóg kocha nas. Znak, że wciąż Bóg kocha nas. Nowy dniu, bądź świadkiem naszej wiary i odwagi, naszej otwartości na Boga i drugiego człowieka. Razem z Tobą pragniemy budować dobro i radość, bo każdy dzień to dar, który możemy ofiarować światu. Witaj, nowy dniu, prowadź nas ku światłu i miłości. Prowadź nas do Boga. Witajcie, bracia i siostry. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko naszej nadziei, w tym nowym dniu zwracamy się do Ciebie z ufnością. Twoje serce zawsze otwarte na Bożą wolę uczy nas zawierzenia i pokory. Prowadź nas ścieżkami pokoju i miłości. Pomóż dostrzegać dobro w każdym spotkaniu i odnajdywać siłę w chwilach trudności.
Niech Twoje matczyne wstawiennictwo wspiera nasze serca w oddaniu Bogu, a nasze działania wypełnia światło Chrystusa. Maryjo, gwiazdo poranka, prowadź nas przez ten dzień ku pełni życia w Bogu. Panie Jezu, światłości świata, w czasie adwentowego oczekiwania zwracamy serca ku Tobie. Ty przychodzisz, aby rozproszyć nasze ciemności i napełnić życie nadzieją. Przyjdź, Panie, do naszego codziennego życia. Uczyń je pełnym Twojej obecności. Pomóż nam trwać w czujności i modlitwie, abyśmy zawsze byli gotowi na Twoje przyjście. Niech Twoja miłość zapala w nas płomień, który rozgrzewa serca tych, których spotkamy. Uczyń nas narzędziami pokoju i radości, aby świat ujrzał Twoje oblicze w naszych czynach. Amen. Bracie, siostro, niech błogosławieństwo Pana napełnia Twój dzień świetlistą nadzieją i radością w sercu. Niech Jego obecność prowadzi Cię przez każdą chwilę, a Jego miłość rozgrzewa Cię jak promień wschodzącego słońca. Niech Duch Święty oświeca Twoje drogi, byś w każdym spotkaniu dostrzegał dobro i w każdym czynieniu Bożą wolę. Niech ten Adwent stanie się czasem pokoju, gdzie nadzieja wkracza w Twoje życie, a Jezus, który przychodzi, napełnia Cię pokojem i błogosławieństwem. Amen. Panie narodzony w ubogiej stajni, daj nam serca proste i otwarte, byśmy z wiarą przyjęli Ciebie, naszego Zbawiciela i Króla. Przyjdź, Panie, rozjaśnij serca mrok. Nadzieja w blasku Twej miłości prowadzi nasz każdy krok. Przyjdź, Panie, czekamy Cię, Przyjdź, Panie, czekamy Cię. Niech Twoja miłość prowadzi nas ku światłu wieczności. W prostocie serc wołamy z wiarą, zbawienie daj nam dziś. Przyjdź, Panie, czekamy Cię, niech Twoja miłość prowadzi nas. Przyjdź, Panie, czekamy Cię, niech Twoja miłość prowadzi nas. Amen.